Przebieg faceta jest oznaką atrakcyjności. Witam. Ogólnie, dlaczego mężczyźni nie lubią kobiet z dużym przebiegiem? Czyli kobieta miała przykładowo 30 partnerów seksualnych. Dlaczego nie jest to pociągające? Dlaczego takie kobiety często są tej najniższej kategorii? Dlaczego kobieta z najmniejszym przebiegiem budzi w mężczyźnie podziw, pożądanie? I teraz wróćmy do początku. Żeby to zobrazować, trzeba wyjaśnić, co tak naprawdę u jednej z płci powoduje, że ktoś ma dużo tych partnerów seksualnych. I teraz mamy bardzo prosty przykład. Mamy kobietę, która nie ma szkoły, która po prostu jest. Po prostu. Nie pracuje, nic nie robi. I taka dziewczyna przykładowo ma 19 lat. Nic nie robi, nie pracuje, może być po prostu nielubiana, ona ma to totalnie gdzieś. Ale ma wygląd. Każda kobieta do pewnego wieku ma ten swój topowy, atrakcyjny wygląd, zależny od swojej osoby. I teraz mamy tą kobietę i ona jest bardzo atrakcyjna. Ma długie włosy, ma jędrną cerę, ma fajne krągłości, nie ma celulitu. Naprawdę, nawet nie musi ubierać drogich ciuchów, wystarczy, że ubierze krótkie jakieś tam spodenki, krótką spódniczkę, nawet może być na wyprzedaży za 20 zł, jakąś tam podkoszulkę z dekoltem za 15 zł w promocji i ona sobie idzie w miasto. I już mężczyźni się na nią patrzą. Już tak naprawdę ta kobieta może zacząć uprawiać <laughs> swój nierząd. Nawet dzisiaj taka kobieta nie musi nawet iść nigdzie. Nie musi nawet wychodzić do klubu. Nie musi chodzić na domówki. Wystarczy, że założy sobie aplikację.
Tinder, Instagram. I wystarczy, że stanie przed lustrem w domu i zrobi sobie zdjęcie, nawet w tej bluzce z promocji. Już mężczyźni będą do niej pisali. Nawet jeśli tych mężczyzn nigdy w życiu na oczy nie widziała, już będzie z nimi mogła wchodzić w dyskusję. I teraz zobacz, wyobraźmy sobie, że ta dziewczyna założyła tą aplikację, ktoś zaproponował jej spotkanie, że on po nią podjedzie pod dom. On nawet nie musi się nigdzie ruszać. On podjedzie pod blok, pod most, nieważne. I on podjeżdża super autem i tak dalej. No bo inni dla takiej kobiety nie będą w ogóle atrakcyjni. I on podjeżdża i tego samego dnia ta dziewczyna przespała się z tym mężczyzną. Co ona zrobiła? Tak naprawdę tylko zrobiła jedno zdjęcie i zainstalowała aplikację. Chwilę popisała, bo jej się nudziło, bo nie miała co robić. I już przespała się z jakimś gościem. Następnie wróciła do domu, już następny przedstawił jej swoją propozycję i znowu pojechała na drugi dzień z następnym. Już ma +2 do przebiegu. Po miesiącu już spała z 5 gośćmi. I tak przez rok czasu niech będzie nawet tych 10, 20, tak naprawdę sky is the limit <laughs> i tyle. I zobacz, i ta dziewczyna może tak naprawdę sypiać sobie codziennie, co tydzień. To zależy od niej, czy jej się będzie chciało. Nic nie musi. Rozumiesz? I teraz odwróćmy sytuację. Mamy mężczyznę, który też chciałby dużo dziewczyn zaliczać. Mamy takiego gościa, który też nic nie robi, nie pracuje i tak dalej, nic nie robi. Zakłada aplikację, też randkową, tylko że on tam wrzucił zdjęcie. Przed lustrem stoi. Nie ma tam jakiejś super sylwetki, nic, po prostu normalny, zwykły chłopak.
Większość kobiet chwilę z nim pogada, ale żadna nie chce się spotkać. On myśli, co jest. Idzie na ulicę, zaczyna zagadywać, też dziewczyny go olewają. On myśli, co jest, co się dzieje. Chodzi sfrustrowany, wkurzony, bo chciałby po prostu sobie ulżyć, chciałby te dziewczyny pozaliczać, ale dziewczyny reagują tak samo. Co się dzieje? I to jest właśnie ten moment, że kobieta jest tak skonstruowana, że chce mężczyznę atrakcyjnego. I dopóki ten mężczyzna nie stanie się atrakcyjny, tak naprawdę może zapomnieć o podbijaniu swojego przebiegu. Nawet jeśli będzie chciał iść do prostytutki, to ona i tak będzie chciała od niego pieniądze, ale on nie ma pieniędzy, no bo nie pracuje i nic nie robi. Dlatego jeśli mężczyzna zalicza dużo dziewczyn, jest to mężczyzna, który ma pozycję, jest atrakcyjny, najczęściej ma pieniądze, ma status, jest niezależny. I teraz, kiedy taki status u takiego mężczyzny się pojawia? Są tacy, którzy rodzą się w bogatych rodach, więc można powiedzieć od razu mają ten status i mogą sobie pozwolić od najmłodszych lat. Ale spójrzmy na polskie realia. Zazwyczaj normalny chłopak dopiero gdzieś po 20 roku życia, może przed 30, dopiero staje się atrakcyjny. Dlatego tylu jest chłopaków, którzy chodzą do szkoły i wszystkie dziewczyny ich olewają, ale oni to nie jest tak, że nie chcą mieć tych dziewczyn. Chcą, ale po prostu te najładniejsze dziewczyny nie są nimi zainteresowane. Mało tego, nawet te przeciętne nie są nimi nawet zainteresowane. Nawet te brzydkie często też nie są takimi mężczyznami zainteresowane, bo gadzi mózg jest kobiet bezwzględny. To ma być atrakcyjny mężczyzna. Musi mieć zasoby. Musi mieć atrakcyjny wygląd, musi mieć inteligencję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jasne, będą mężczyźni, którzy od najmłodszych lat gdzieś tam ciężko pracowali, Czyli przykładowo na sali gdzieś tam treningowej może jakiś instrument grali, może gdzieś tam jakąś muzykę zaczęli tworzyć i stali się sławni. Ale ile musieli w to pracy włożyć. I to często widać, że wielu młodych mężczyzn od najmłodszych lat coś tam rzeźbi, ciężko pracuje i dopiero efekty są po latach. Można powiedzieć, że mężczyzna nie ma nic za darmo. Musi na to ciężko zapracować. W skrajnych przypadkach wyjątek od reguły, że takie dziecko rodzi się po prostu w bogatym rodzie i tak dalej, i tak dalej. No ale no to jest mniejszość. Zazwyczaj te realia są takie, że taki mężczyzna potrzebuje lat, by stać się atrakcyjny. Dlatego dla takiej kobiety, która można powiedzieć od razu rodząc się otrzymuje urodę, bo do pewnego wieku, no nawet ta dziewczyna, która no wygląda przeciętnie i tak będzie przyciągała do siebie wielu mężczyzn. Natomiast mężczyzna musi zapracować. Oczywiście no plusem jest to, że gdy mężczyzna stanie się atrakcyjny, później zgarnia te wszystkie atrakcyjne kobiety i może sobie na to pozwolić. Może sobie tych dziewczyn zacząć zaliczać. Może sobie, jakby to powiedzieć, ulżyć. Może odbębnić to, czego nie miał wcześniej. A ile to jest mężczyzn, którzy przekroczyli 25 lat, 30 i dalej mają gdzieś tam najniższą krajową, są na jakiejś rencie, nie chce im się pracować, są leniwi. Dalej, jakby to powiedzieć, tych kobiet nie mają. Dlaczego? Bo są nieatrakcyjni. Dlatego widzisz, dlaczego kobieta, gdy mężczyzna ma duży przebieg, dlaczego jej to nie przeszkadza? Dlaczego mężczyzna, który nie ma dziewczyny, dlaczego gdy kobieta pyta się faceta, ile miał dziewczyn i ten mężczyzna mówi, że nie miał żadnej, dlaczego jest tak, że ta dziewczyna reaguje, no nazwijmy to taką Pogardą, bo to oznacza, że żadna dziewczyna go nie chciała. Dlaczego te dziewczyny ulegają tym podrywaczom? Dlaczego dziewczyny ulegają tym mężczyznom, którzy po prostu dużo dziewczyn zaliczają? Bo widzisz, to oznacza, że oni są atrakcyjni. Bo jeśli mieli tyle dziewczyn, oznacza, że są atrakcyjni. Bo byle jaka dziewczyna nie poleci na byle jakiego gościa. Rozumiesz? Dlatego widzisz, dla dziewczyny facet, który ma dużo dziewczyn, latają za nim dziewczyny, no jest potwierdzeniem tego, że on jest atrakcyjny. Rozumiesz? Dlatego widzisz, no jeśli mamy kobietę z dużym przebiegiem, no jest to, można powiedzieć, oznaką, no kolokwialnie mówiąc, nie obrażając nikogo, próżności. Natomiast mężczyzna, żeby mieć duży przebieg, naprawdę musi bardzo dużo w swoim życiu zrobić. O to chodzi. Dlatego widzisz, nie miej pretensji też do mężczyzn, którzy są atrakcyjni i zaliczają dużo dziewczyn. Może ktoś ci odbił dziewczynę. No też nie miej pretensji, bo on, widzisz, jest atrakcyjny, on zapracował na to wiele lat. Dlatego widzisz, ty musisz się cały czas rozwijać. Rozumiesz? Musisz być cały czas atrakcyjny. Dlatego widzisz, kobietom często, pomimo tego, że one tak mówią, to jej mężczyzna, który ma duży przebieg, jej w ogóle nie będzie przeszkadzało to. Dlaczego? Bo to jest dla niej informacja, że on jest atrakcyjny. I teraz kogo wybierze kobieta? Mężczyzna, który miał przykładowo 10 partnerek seksualnych w życiu, czy mężczyzna, który nie miał żadnej, albo jakaś tam jedna trafiła się. No zobaczy, że często dziewczyna powie, że tego, co ma duży przebieg. I mogą pojawić się jakieś tam głosy, że nie, że tamten, co ma jedną, jest lepszy, co ty robisz, nie bierz tego, on cię zostawi, to jest podrywacz i tak dalej. Ale ona i tak wybiera tego, który ma większy przebieg. Dlaczego? Bo jest to oznaką atrakcyjności. Bo skoro przespał się z 10 kobietami, no to musi być atrakcyjny. Natomiast jeśli ten, co miał jedną, no przespał się tylko z tą jedną, rozumiesz? Trafiła mu się, była pijana, no to ona widzi to jako brak atrakcyjności, rozumiesz?
Dlatego widzisz, no, mężczyzna atrakcyjny, który jest atrakcyjny, rozumiesz, zazwyczaj będzie miał duży przebieg. Zobacz, no, mamy gościa, jakiś celebryta, jest jakiś koncert, on jest na górze na scenie, zobacz. Można powiedzieć, że połowa tych kobiet, które tam przyszła na ten koncert, no to po prostu chciałaby pójść na backstage i się z nim przespać, no nie? W kolejce by się ustawiały, rozumiesz? Bo on jest atrakcyjny. I czy innym kobietom to przeszkadza, że on tyle miał kobiet? No nie, one powiedzą, że jest atrakcyjny, więc to jest normalne, rozumiesz? Bo on naprawdę musiał dużo w życiu zrobić. I wjeżdża tutaj hipergamia, rozumiesz? Więc kobieta szuka najlepszego, najlepszych genów. A to, że miał 10, 20, 100 lasek, to jej to w ogóle nie będzie przeszkadzało. Wręcz jeszcze go pochwali za to, że no taki atrakcyjny mężczyzna, to ja się nie dziwię, że tyle dziewczyn miał, no nie? Rozumiesz? Dlatego widzisz, no, kobiecie nabijać ten przebieg to jest łatwizna. W dzisiejszych czasach aplikacja randkowa instaluję i wiesz, mam kumpla, co ma aplikację randkową i powiem ci, on na początku też mu się wydawało. Dzisiaj to on ma tak, że instaluje ją, no nie? I dziewczyny na pierwszych spotkaniach zrzucają majtki i tak dalej i rozumiesz, i są sytuacje, gdzie przespał się z dziewczyną na pierwszym spotkaniu i tak dalej, a ona już sama później się do niego nie odzywała, nic. On do niej dzwoni, ta nie odbiera, poleciała do następnego, rozumiesz? Dlatego widzisz, dlaczego dziewczyny zaniżają ten przebieg. Dlaczego dziewczyna, nawet jak się mówi, że jeśli dziewczyna mówi, że miała 10, to pomnóż to razy 3. Dlaczego mężczyźni często zawyżają swój przebieg? Że miał jedną, rozumiesz? A powie, no ja miałem 5, 10, 20. I mówi się, że jak mężczyzna mówi, to podziel przez 3. Kobieta pomnóż razy 3, mężczyzna podziel przez 3. Bo widzisz, bo podświadomie mężczyzna, który dużo dziewczyn zaliczył, jest atrakcyjny. Im więcej dziewczyn, tym atrakcyjniejszy mężczyzna. Tak u kobiet jest tak, że kobieta im ma większy przebieg, tym można powiedzieć większa próżność.
Rozumiesz? Dlatego często jest tak, że kobieta, zobacz, z zerowym przebiegiem bierze takiego bad boya, który połowę dzielnicy przeleciał, a ona w nim widzi, że on jest atrakcyjny. Czyli ona oddaje mu ten swój pierwszy raz, rozumiesz? Pomimo tego, że może to nie być najlepszy wybór, ale ona i tak, bo ona widzi w tym atrakcyjność, bo dużo dziewczyn miał. Rozumiesz? Dlatego znowu mamy to powiedzenie, im masz więcej dziewczyn, tym będziesz miał tych dziewczyn jeszcze więcej. Kto ma, temu będzie dodane, rozumiesz? Dlatego widzisz, dla kobiety zrobić przebieg to jest nie problem. Dlatego widzisz, te wszystkie Tinderówy, to one mają tam takie przebiegi, rozumiesz? Złapałbyś się za głowę. Jeśli na przykład widzisz koleżankę, która jest na tej aplikacji, no to już razy 3 przebiegu w miesiącu jej dodaj. No bo ona tam nie jest, by sobie wypić kawkę. O to chodzi. Dlatego widzisz, mężczyźni dla kobiety, którzy są nieatrakcyjni, to często spotyka się to z tym, że oni nie mają wzięcia u kobiet i oni mają bardzo małe przebiegi. Rozumiesz? No bo są nieatrakcyjni. No bo żadna go nie chce. Dlatego widzisz, jeśli kobieta widzi, że mężczyzna nie radzi sobie z kobietami, w pewnym sensie ona czuje, że on jest nieatrakcyjny. Dlatego widzisz, kobiety często wybierają tych bad boyów, pomimo tego, że ona wie, że on ją może porzucić, zostawić i tak dalej, latają za nimi, z tymi z największymi przebiegami, rozumiesz? Bo dla niej to jest oznaka atrakcyjności. Natomiast zobacz, kobiety często nie latają za mężczyznami, którzy są nieatrakcyjni. Nawet ta dziewczyna, która będzie sobie podbijała przebieg, nie prześpi się z jakimś byle jakim, byle kim, no nie? Tylko to musi być ten atrakcyjny. Dlatego widzisz, no, wszystko jest tutaj prosto, jasno wyjaśnione. Można powiedzieć, że przebieg u faceta, no, zwiastuje to, że jest atrakcyjny.